Trzeci odcinek <clears throat> moich wspomnień z internowania, z mojego pamiętnika. Ten nosi tytuł Bezczelne konfidentki. Oczywiście zmieniłam imiona i miejsca pracy tych dwóch pań, ponieważ one w tej chwili pewnie robią karierę polityczną w totalnej opozycji. No a tutaj w Wiedniu nie brakuje ich zwolenników, co już odczuwam od dłuższego czasu. Więc y, zmienione są imiona, zmienione są miejsca pracy, <laughs> ale prawda pozostaje i pozostanie na zawsze. Gdy wyszłam na korytarz, wzrok mój natknął się na znajomą twarz. Potężna, tłusta blondynka w średnim wieku, o ładnych rysach twarzy oszpeconych jednak wyrazistym grymasem pogardy, siedziała samotnie na ławce naprzeciw drzwi. Niczym przebrana w cywilne rzeczy strażniczka obozu koncentracyjnego, żywcem wyjęta z jakiegoś wojennego filmu. Gdy nasze spojrzenia się spotkały, nie wyczytałam w jej oczach zrozumiałego w tej sytuacji zaskoczenia, lecz coś w rodzaju ulgi. No nareszcie się na ciebie doczekałam. Poczułam ukłucie w sercu. No tak, za dużo papierosów. Mój Boże, to ona przez cały czas współpracowała z bezpieką. Myślowa zbitka wcisnęła się do mózgu, raniąc szare komórki. Często w ten właśnie sposób rozpoznawałam konfidentów, podchwytując przypadkowe spojrzenie. I zawsze było to odkrycie bolesne, gdyż dotyczyło rzekomych przyjaciół w Solidarności. Z drugiej zaś strony wielu agentów dawało mi w ten sposób sygnały, próbując wybadać, czy i ja do nich należę. Pracowałam wszak poprzednio w, pa- w państwowej gazecie. Przekonana byłam o wiarygodności tych przypadkowych spojrzeń. Nie sposób skłamać wzrokiem, gdy zostanie się zaskoczonym. A choć nie uznawałam tego za niezbity dowód, to jednak broniłam się przed nasuwającymi się coraz uporczywiej podejrzeniami wobec osób z najbliższego otoczenia. Zawsze jednak usiłowałam się, zawsze usiłowałam się uwolnić od takich myśli. Nie odezwałam się do Hanki. Ona natomiast wyrzucała z siebie mnóstwo słów do mnie niedocierających. Wyglądała jak zwykle okropnie. Zawsze była zaniedbana, niechlujna i tandetnie ubrana. Pracowała jako socjolog w jakimś instytucie naukowym. Pracowała Ja, <laughs> no nieważne, powiedzmy, że socjolog. Lecz prezentowała się gorzej niż niejedna pomoc domowa. Przynosiła ze sobą koniak i popijała z grupką najprymitywniejszych działaczy, którym imponowało jej wykształcenie. Intuicyjnie trzymałam się od niej z daleka. Nie wyobrażałam sobie wówczas picia alkoholu nawet w minimalnych, nawet minimalnych ilości alkoholu, zresztą jak większość zaangażowanych w Solidarności. Właściwie wszyscy. Hanka to była jedyna osoba, która z tym koniakiem, z tym koniaczkiem częstowała. Lecz mimo to darzyłam ją sympatią za inteligencję i specyficzne poczucie humoru. Zaprowadzono nas na schody wiodące do piwnicy, gdzie znajdował się areszt. Wśród stłoczonych tam ludzi rozpoznałam kilku działaczy z, z Huty Katowice. Wszyscy niemal zagrypieni opowiadali bezładnie o stanie zdrowia, uskarżając się, że wyciągnięto ich z łóżka, że mają lekarskie zwolnienia, jakby to właśnie było w tej chwili najistotniejsze. Gdy powiedziałam, że wprowadzono stan wojenny, nie uwierzyli. Im niczego nie kazano podpisywać. Włamano się do mieszkań i przemocą uprowadzono, niczego nie wyjaśniając. Hanka tryskała dobrym humorem, sypała dowcipami. Była podekscytowana jak przed wspaniałą przygodą. Powiedziała, że jest dobrze przygotowana na dłuższy pobyt w więzieniu, bo uprzedziła ją o tym koleżanka pracująca w bezpiece. Pokazała mi schowki na grypsy w botkach, w obcasach botków. Wszystko to jednak nie trafiało mi do przekonania. Sądziłam, że usiłuje wyciągnąć ode mnie jak najwięcej informacji jeszcze przed rozstrzelaniem. Bezpiece zawsze zależało na, na jak największej ilości informacji. Oni wszystko musieli wiedzieć do najdrobniejszego szczegółu. Zawsze coś im się przydało. Słuchałam więc w milczeniu, paląc bez skrupułów jej papierosy, których miała oczywiście ogromny zapas ze sobą. Po jakimś czasie kazano nam wejść do kabiny i rozebrać się do naga w obecności milicjantki, która dokonała rewizji osobistej, obmacując bezwstydnie, po czym dała nam do przebrania więzienne uniformy.
Zaprowadzono mnie wraz z Hanką do tej samej celi, gdzie na znajdującej się tam pryczy siedziały już dwie prostytutki o typowych, zniszczonych, jaskrawo wymalowanych twarzach z wyszczerbionymi zębami. Było to tak nierealne, że poczułam się jak w kiczowatym filmie. Po co to wszystko? Myślałam zobojętniała, wciąż jeszcze będąc pod wpływem osobliwego zastrzyku uspokajającego. Dlaczego od razu nie wywiozą, nie wywiozą nas gdzieś do lasu? A może przygotowują transporty na Sybir i przetrzymują nas tutaj, aż wszystko będzie przygotowane? W rogu ciasnego, zadymionego, cuchnącego pomieszczenia stało wiadro z uryną, a na wciśniętym między prycze i ścianę stoliku blaszany talerz ze stwardniałą kaszą. Wbita w nią łyżka ogromniała w mych oczach, które z niewiadomej przyczyny w niej utkwiły. No lepsza była ta łyżka niż te prostytutki. Aż strach było pomyśleć, że przyjdzie nam tu nieco dłużej posiedzieć, tak na jednej pryczy z tymi cuchnącymi kobietami, do których czułam odrazę. Ale Hanka wyraźnie niczym się nie przejmowała, częstowała prostytutki papierosami i zabawiała rozmową, jakby za chwilę miano nas stąd wypuścić. Istotnie, upłynęło niewiele czasu, gdy zjawiła się funkcjonariuszka. Odebrała nam nasze rzeczy, nakazując pospieszyć się z ponownym przebieraniem. Na dworze czekała już na nas furgonetka wypełniona mężczyznami. Nikt nie wiedział, dokąd jedziemy. Usiadłam z przodu, obok prowadzącego samochód milicjanta, by uwolnić się wreszcie od towarzystwa Hanki, irytującej mnie nieustannym jazgotem. Chciałam być sama, by uporządkować myślowy nieład spowodowany jej gadulstwem. Milczenie milicjanta sprawiało mi ulgę. Niestety nie byłam w stanie się skupić. Czułam, jak wpadam w otchłań pustej bezsilności. A jedyną myślą, która przyszła mi do głowy, była prośba skierowana do milicjanta, żeby zawiadomił moich rodziców, co się ze mną dzieje. Nie mogłam uwierzyć. Tak, zawsze byłam naiwna. Że milicjanci mają pozytywny stosunek. Nie, może nie naiwna, może faktycznie miałam rację. Nie mogłam uwierzyć, że milicjanci mają pozytywny stosunek do tego, co czynią.
Przekonana byłam, że nam współczują, że niechętnie wykonują rozkazy zwierzchników. Niestety milicjant milczał jak zaklęty. No, chyba niechętnie wykonywał jednak ten rozkaz. Przygotowana byłam na śmierć. Gdzieś w głębi duszy tliła zapewne iskra nadziei, lecz nie docierała do świadomości. Przekonana byłam, że teraz wywiozą nas do lasu i rozstrzelają. Czułam się wciąż jak po tabletce uspokajającej. Nie przyszło mi do głowy, żeby się modlić. Nie zastanawiałam się nad tym dziwnym sygnałem z wieczności. Odczułam go jako swoisty wybryk podświadomości, jako pewien rodzaj reakcji na szok wypływający z wyobraźni. Przekonana byłam, że wszystko się dla mnie już skończyło. Absolutnie wszystko, więc o co miałam Boga prosić? A może miałam Mu dziękować? Wypełniała mnie kompletna pustka. Ciało pozbawione było jakichkolwiek pragnień, uczuć, można by rzec duszy. Uleciała w przestworza wraz z mistyczną wizją, spłoszona przez pragnące ją porwać biesy, zostawiając na ich pastwę jedynie znękane ciało. Całkowicie otępiała, patrzyłam przed siebie na drogę, niczego nie rejestrując. Po jakimś czasie zauważyłam jednak, że kilkakrotnie znaleźliśmy się w tym samym miejscu. Najwyraźniej błądziliśmy. A może chodziło o to, by nas zmylić, byśmy stracili orientację. W końcu dotarliśmy do celu. Okazało się nim jakieś ponure więzienie. Wprowadzono nas na dziedziniec, gdzie roztaczał się surrealistyczny wręcz widok, kojarzący się z piekłem obozów koncentracyjnych, lecz osadzony we współczesnych realiach, stanowiąc przedziwne pomieszanie rzeczywistości ze zjawami z przeszłości. Zobaczyłam masę stojących w szeregu ludzi. Ciepło opatuleni w zimowe palta i kożuchy, przemieszani byli z postaciami w pasiastych piżamach, które z niewiadomej przyczyny pozbawiono charakterystycznych czapek i gwiazd Dawida. Kostnieli, skostnieli chyba z zimna, bo panował sążnisty mróz. Kilku mężczyzn miało na sobie jedynie slipy, a na rękach kajdanki.
Byli to ci, którzy stawiali tak zwany twardy opór. Jeden z nich, jak mi później opowiedziano, złapał się kaloryfera tak mocno, że wyrwał go ze ściany. Gdy przybyli po niego funkcjonariusze, ciągnęli go w swą stronę. Spotkałam tam dwie znajome. Padłyśmy sobie w ramiona, choć znałam je tylko z widzenia, z zebrań. Rozmawiając z nimi, budziłam się powoli z odrętwienia. Czucie wracało wraz z bólem w krzyżach i szczękaniem zębami, a z nim nadzieja na dalsze życie. Przemieszana przed, przez, przemieszana z lękiem przed czarno widzianą przyszłością. No, najważniejsze, że żyję, pomyślałam z ulgą, pomimo grozy otaczającej rzeczywistości. Gdyby nas mieli rozstrzelać, to wywieźliby do lasu, a nie do więzienia. Znów byłam głucha na nierzeczywistość, oddalona o wiele milionów lat świetlnych od transcendentnego szczęścia, do którego dostęp zablokowany był w samym jądrze świadomości. I był to nieomylny znak, że daleko mi jeszcze do śmierci. Po długotrwałym przebywaniu na mrozie odechciało się nam rozmów, zabroniono ich wojskową komendą, nakazującą stanie na baczność. Przemarznięte do szpiku kości, do bólu we wszystkich tkankach wycieńczonego ciała, marzyłyśmy już tylko o tym, by znaleźć się wreszcie w jakimkolwiek pomieszczeniu i usiąść.